Szybko, bo mi zminimalizuje i zabiję.
Dobra, już.
<laughs> Świetnie, porównanie z Zetorem. I zdech.
Okej. Załączymy we dwóch i będziemy czekać, aż oni dojdą, tak?
Ja już nagrywam cały czas. Tak?
Dobra, poczekaj. Ja już mam...
Oni mają dojść?
Znaczy gracze dojdą, bo będziemy we dwóch.
A gracze. Okej.
Dobra, no to 3, 2, 1, start. Witam bardzo serdecznie, z tej strony Moryc, jest ze mną HaremPL.
Okay. Cześć.
Okej. I zagramy sobie w multiplayer. Wcześniej już nagrywaliśmy multiplayer, ale niestety Harem nie ogarnął trochę gry i mu się <laughs> materiał zepsuł.
Na mnie zwala, tak, świetnie. Na mnie zwala, na mnie.
<laughs> Okej, otworzyłem miejsce publiczne.
<laughs> Gnojek jeden.
Ja może pokażę w międzyczasie, jak tutaj żadni gracze jeszcze nie doszli. Mamy do wyboru te same klasy, ale ty mi pomagaj, Harem. Mamy do wyboru te same klasy, co w single player, czyli adept, żołnierz, inżynier, strażnik, szpieg, szturmowiec. I każda z nich ma tam jakieś swoje postaci, która ma własne jakieś zdolności, czyli na przykład adept batariański ma odkształcenie, granat bicz, a kroganin ma falę uderzeniową, odkształcenie, barierę.
Masz rację.
Pomagasz mi.
<laughs> Nie dawaj srebra, dostajemy w pierdol.
I ogólnie, poczekaj, dokończę tylko. I ogólnie zamysł tego multiplayera, poza oczywiście fajną rozrywką, zabawą, jest taki, że nią jakby multiplayer jest połączony z kampanią single player, czyli my, broniąc tutaj pewnych baz, które jakby odwiedza Shepard w kampanii, zwiększamy gotowość bojową danego sektora w galaktyce, przez co też potem szybciej i łatwiej zdobywamy armię w kampanii, jeśli chodzi o tą ostateczną walkę ze żniwiarzami. W sumie tyle, no nie muszę mówić, że jest tutaj sklep, że zarabiamy za misję kredyty i w sklepie możemy kupować paczki z losowymi postaciami, brońmi, upgrade'ami jakimiś typu amunicja zapalająca, czy jakieś kondensatory do tarcz, że uzbrojenie zdobywamy właśnie bronie, to tutaj już powiedziałem. Także modyfikacje do tych broni, wygląda to mniej więcej tak samo jak w single playerze.
No, kupujcie to za kredyty zdobyte w grze, albo oczywiście za prawdziwe pieniądze.
A
Ale to też taki szczegół.
dokładnie. I jeszcze jest oczywiście to, co najbardziej lubię w takich grach, czyli wygląd. <laughs> Bo możemy ten wygląd modyfikować.
Tak.
A to jest trochę trudniejsze i tutaj rzeczywiście, żeby odblokować wygląd swojej postaci, trzeba się trochę namęczyć.
Bo zakładając, że gramy tym burzycielem, co ja tutaj teraz mam go, to ja muszę za każdym razem w paczce wylosować tego burzyciela, żeby dostać dodatkowy exp do niego i odblokować następny wygląd. Czyli muszę mieć raz, dwa, trzy, cztery razy pod rząd jakby szczęście wylosowania burzyciela z paczki, którą kupię, żeby mieć wszystkie opcje tego wyglądu odblokowane. Tak więc trzeba się trochę natrudzić, ale warto.
No w
No.
moim przypadku mam postać z Battlefielda 3. <laughs> Nie miałem koncepcji na inną, wymyśliłem sobie żołnierza a la Battlefield 3 i było nas dość dziwnie, bo mamy takie płonące, nie wiem, taki sutek, taki zapalenie mam na sutku, <laughs> które doszło do uda i mam taką wizualizację tego zapalenia. Tutaj na wątrobie jeszcze jest jakiś ten pstryczek, nie wiem, o co chodzi. Dziwny pomysł taki, <laughs> ale cóż.
<laughs> Świetnie.
O, dołączył do nas Jamnik Wojny.
Sutek. Tak się nazywa?
Tak, Jamnik Wojny. Czy pies wojny, znaczy.
Pozdrawiamy. Dobra, oni są gotowi, ale ja chyba ekwipunku nie ustawiłem.
<laughs>
Tak, dobra, na szybko walnę pociski, na szybko walnę PM-a, na szybko walnę multikondensator i wydajność mocy niech będzie. Chociaż nie, bo ja tutaj nie mam mocy. Szybko, szybko! Stabilizujący! Dobra. Gotowy.
<laughs> Rozpocznie się za 3, 2, 1.
Dobra, no i sprawdzimy, jaka baza będzie, bo miniaturki mam gotowe. <laughs> Cholera.
Niech, niech, niech.
Dobra, ustawiłem 60 FPS-ów i tak mam 30.
Moryc, wyślesz mi miniaturkę?
Nie.
Nie. <laughs> Nie, lol, nie.
<laughs> Znaczy mogę, bo ja mam i tak PSD plik, nie? To tam wystarczy, że zmienię kilka napisów.
O, rofl no.
Lol.
Trwa wczytywanie. O. No jesteśmy.
O, moja ukochana baza. Ja ją naprawdę podziwiam, jest najlepsza. Witamy w bazie bogini na Tesji. A, spoiler, fuck. Nic nie słyszeliście.
Ha, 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 ha. Spoiler alert.
Dobra, już Agoro, tak? Już mam, <laughs> nie, nieważne. Nie, nic nie mówiłem, wytnie się to. Cholera. <laughs>
<laughs>
Okej.
Oj, Moryc, Moryc.
Ogólnie ja gram burzycielem, czyli jestem inżynierem. Opisz swoją klasę.
Ja już pisałem, że jestem po prostu żołnierzem, rzucam granaty i w sumie tyle mam.
A i w sumie lubię strzelać.
W sumie <laughs> lubię strzelać. O, Cerberusa mamy, fajnie.
Tak jest, czyli najlepszy przeciwnik dla inżyniera. Cerberus to jest głównie pancerze i bariery, tak? Okej, tam team member padł, ja go idę podnieść.
Gięcie do jasnej anielki.
A widzę, że tutaj więcej tego leci.
A nie zdążyłem go zabić.
Chodźcie mi się.
Według mnie na takich poziomach warto zawsze patrzeć na równowagę tego party na poziomach od srebra, dlatego że jeżeli my tu mamy... Kto to jest?
Co?
Bo teraz nie wiem, ta Asari, czy to jest szturmowiec, czy... No my mamy trochę niezrównoważony team. Chociaż w sumie ty jesteś żołnierzem, tak?
Jesus!
Ona będzie szturmowcem, to powinniśmy dać radę. Ale chodzi o to, żeby równoważyć to, bo potem na złocie na przykład, czy coś, jak się pojawi przeciwnik, który ma tarczę albo bariery, to wiadomo, że na przykład inżynier dobrze sobie z nim poradzi, tak?
Ciemnos!
Pancerz, tarczę.
Tak.
Bariery to znowuż odkształca chyba biotyk. Czy na odwrót, inżynier pochłania bariery, a tarczę odkształca biotyk.
Tak ludzie, w tym momencie bezczelnie zwiałem <laughs> z miejsca wojny.
Wow!
Chyba już nie będę nagrywał w 60 klatkach, bo te filmy tyle zajmują, <laughs> że po prostu aż dupa puchnie.
<laughs> A dobrze. <laughs> O, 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 o!
Co tam się dzieje, Morycku?
O ty pindo, już po tobie.
Grasz MorycNV pada. Już do siebie lecimy.
O, stał z tego. Dobra, ja już sobie poradzę, spokojnie. Po prostu Cerberus mnie...
Podnosisz się sam?
Tak, Cerberus mnie zaskoczył troszkę, ale już jest. Już po wszystkim.
Okej. Leroy FM.
Leroy Jenkins. Dobra, terminal danych, lecimy do niego. Gdybym wiedział, że będziemy grać na Tessie, to bym wziął Juggernauta Getów, bo on jest tankiem, to spokojnie załatwię go.
Dum, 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 dum. Dobra. No to się zaczęło.
Okej. Okej. Widzę już pierwszy nam wpierdzić.
Gdzie te mośki?
Dostali. Okej, ach.
Chodźcie tu, misie. Jest, a masz 40 punktów z asysty.
Na oślep.
<laughs>
A, kogoś trafiłem chyba na oślep tędy. O, chyba tak.
Ło! Zabiłem go z granata na oślep. Misiek! Z lewej, z lewej.
A, zachodzą nas od boku. Mhm.
Oh yeah.
Myślę, że zabiłem go na amen.
Czekaj, jak masz na konsoli, to da się grać na multi z podzielonym ekranem? Na konsoli?
Nie.
A i szkoda.
Na konsoli po prostu grasz. Tak tutaj, bez podzielenia.
Na multi.
Jak ty chcesz podzielić?
Normalnie.
Co, że gracz i gracz, tak?
Tak jak w Halo można grać na multi sobie z podzielonym ekranem.
A w sumie wiesz co? Ale nie, to jest chyba niemożliwe.
A i szkoda. Hakowanie ukończone.
Okej, zmywamy się stąd. To się robi gorąco.
Do ciężkiej cholery.
Najgorsze w Cerberusie jest to, że oni potem mają duchy. Oni.
Są takie France.
Duchy to jest bardzo irytujące.
Nemezis, to już jest trochę wkurzające.
Jedna sprawa. Chociaż ci powiem, że Juggernautem getów nie jest irytujące. Zresztą Juggernautem wszystko nie jest irytujące.
<clears throat> Co ty nie powiesz?
Bo nic nie jest irytujące. Idziesz po prostu przed siebie, oni do ciebie strzelają, a ty a, o, chyba ktoś strzela.
A ty...
A. Dobra, zabiję ich. Co? O, coś mi FPS-y spadały przed chwilą.
Fala 4.
O, sztichle.
O nie, inżynierowie.
A ja tu mam właśnie problem. Wskoczył na mnie dragon.
Ło!
Dobra, jeszcze jeden dragon tam był.
Gdzieś tu był misiu.
Słyszę albo Nemesis, albo ducha. Halo?
Co?
Nie, tutaj... Aaaa!
Granat! Gracz pada. Jesus Christus. Jezu, gdzieś. Co to jest?
Nie, to nie ten przycisk.
<laughs> Pomocy!
Szóstka! O, to działa.
Help!
A, piernicze was. No i...
Uff, zostałem ocalony.
O! Jaki headshot. Brawo. Wyjdziesz za mnie, Kwarianko?
Jesteś moją lubą! Fala ukończona.
Tak, chyba wolę te 30 FPS-ów, tak.
Mnie to przy nagrywaniu mam 47.
Wtedy w nich nagrywam.
Do 50. O, 60 znowu.
Bo mam ten moment właśnie taki, tak jak on tnie, wiesz, na party ten fraps, te klipy, że na chwilę mi spadnie ten.
Myślę, że tylko zrezygnowałem z tego, bo to strasznie wkurzające było. Wolę jak frapsik sobie mam jeden pliczek i jest wszystko ok.
No tak też, muszę spróbować to, wiesz.
Uwaga! Oh yeah! Łoszesz ty w jaju.
Dobra.
Uciekać!
A Nemesis. I Dragon.
Ja widzę Nemezisa. Gdzie mi chyba w zadek bije? Jesus Christus! Niedobrze. Skąd mnie tu tłuczą? Granat! Skąd to się wszystko dzieje? Jesus Christus.
Ale ja mam Zeza.
Ojej, uuu, niedobrze.
Dobra, widzę Atlasa. To sprawdzę, czy u mnie bezpiecznie. Tak. Idę go od tyłu.
Nemezis sobie stoi tutaj, zadowolony.
Albo Leona. No, w sumie. <laughs> Chyba się na mnie wkurzył. <laughs>
Masz Atlasa?
Był Atlas.
Fala ukończona. Jak słodko. Rakietnicy nie mam.
Płyń z falą.
Szkoda.
Nie masz wyrzutni typu węgorz.
<laughs> Co?
Torpedy klasy jaskół.
Co to ma być?
<laughs> Odrzutowca klasy orzeł, orzeł 1. Au.
Kolejne hakowanie.
Oto mędy.
Leave me alone! Która to jest fala?
Już patrzę. Szósta.
Dobra.
Nie. Przykro mi, inżynierze, musisz umrzeć. A? A.
<clears throat>
Oni tu ciągle są.
Gdzie oni są?
Dobra. Poszukuje.
Dobra, no <laughs> oślep napieprzam, kurwa.
A, bo wy tu hakowanie macie, ja się w ogóle nie zorientowałem.
Tak, tak.
Ja mam wieżyczkę na górze.
Wow, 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 wow. Niedobrze! Uf, na szczęście mam tutaj moich dobrych kolegów.
Ajdź. Ale naspamował wieżyczek. Co za świnia.
Okienko! Kurde, wleźli tu z tarczami. Precz!
Śmile.
Dobra. Ile to hakowanie może trwać?
Dobra.
Jesus Christus.
Wieżyczki zdjęte, ale ktoś mnie tu chyba
Wieżyczka sobie stoi, goddammit.
próbuje.
Wieżyczkę napieprzać. Dobra.
Okej, wy jesteście tutaj.
No. No coś stawiasz, sznycel. Premia za czas.
Jezus, jakiego ja mam zeza. O nie. Nie no, nadaje się na snajpera.
O, o, nie mam amunicji.
Te moje sokole oko. A kuku. <laughs>
<clears throat> Co kyle oko a kuku, to? <clears throat> Gracz MorycNV pada po raz drugi.
Ty, słuchaj, ja ci przypomnę, kto umarł w poprzedniej misji.
<laughs> Cicho.
I to umarł, nie padł.
Jesteś bezczelny. <laughs>
I to dwa razy.
To przeraża mnie twoja niesubordynacja.
<laughs>
Po prostu unsub, no. Przykro mi.
Ty, słuchaj, nie przeklinaj na wizji, co?
Bo nie odzywaj się, gdy się do mnie odzywasz, tak?
Bądź cicho, jak do mnie mówi.
O, duch.
Schnitzel 1.
Gdzie jest ten duch?
U góry jest Nemezis.
Umarła?
Umarła, umarła.
<laughs> Jak leży ładnie. Rączki ma poskładane.
Ło! <laughs> Zabiłem kogoś.
Chyba tańczy breakdance'a. Taniec na głowie, jak to się mówi.
Tak. Dobra, asysta. Skąd ty miś do mnie strzela? Ło, strzały w głowę aż 5. Achievement. Albo jakaś trofka dziwna.
Za mało drewna.
Wow.
Dobra, dostała jednym granatem, drugim.
Dobra, dobra. <clears throat> Misie tutaj działają.
Wciąż żyje. Aaaa!
To jest wieżyczka.
Zabije mnie!
Gdzie ty jesteś? A tu. Ściga cię.
Dobra, dobra, ja się nią zajmę. To się stało osobiste.
Dobra, asysta. Gracz tutaj pada. O Jezu. Dobra, fala kończona.
Jak się nazywa?
Jakub.
Leroy F F M. F M.
Fala ósma. Jeszcze dwie. Trzy praktycznie.
W sumie trzy, no. Ta trzecia to już jest taka nagroda, wiesz. Dobra. A jest.
Jezu! Kryć się!
Okej.
Na świętą Mariolkę. Nic nie widzę. O, o. Dobra, już widzę. <laughs> I to mi wystarczy. Gdzie on jest? Nic nie widzę. A jest. Ogień!
Jest, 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 jest. Cały czas ode mnie ucieka.
Uciekać! Umarłem.
Co wyście narobili?
Cóż, Medyżerów ją? Pomocy!
Kto tu padł? No, no, no.
No, no, no. Jak to się stało? Ja mogę wsiąść?
Dobra.
Nie.
Udało mi się jakoś pokonać tego Atlasu mimo wszystko.
Atlas się zwiesił.
Jak?
Normalnie. Atlas się zwiesił, se stoi. Jesus! Nine! Jesus! Jesus!
O
Co?
Jezus! Aha!
Uff.
Dobra, jeszcze sam sobie obrażenia zadaję. Po prostu trzeba być mną.
Tak. Normalnie Moryc Entertainment.
Moryc esencja.
<laughs> Esencja.
Dobra, coś takiego.
Moryc Zemsta. Moryc Cytadela.
Ej, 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 wiesz. Ała? O ty zgarbiona.
Uś ty w jajo. Kryć się.
Nie rzucasz igłami? To ja jestem.
Lagi.
Narkoman.
Dobra.
Wypadnie.
Powoli. Jest! Asysta 1000 punktów.
Nie mów o asyście. O, kot się obudził.
<laughs> Kot się obudził. Propos asysty, tak? Dobra.
O, no.
Jezu! Jezu, Jezu, Jezu.
To padło? Dobra. Czemu padło?
Kolega nam padł, już go ocalili. Dobra.
O! Spacja.
Jesus!
Gdzie jest ta wieżyczka? Nie ma jej, dobra.
Dobra, jest.
Dziewiąta? Dziesiąta! O!
Czyli last one.
Zawsze tracę. No, tak jakby. Eliminacja? Nie.
Spoko.
Dobra. Sprint.
Wzmacniacz indoktrynacji, tak? Słodko.
Mhm.
Dobra, jeden poszedł.
Gdzie ja mam?
O oh.
Coś tam. Ej, duch za tobą!
Shit! Nie!
Jezus! No, nie mogę cię uratować nawet. Ty zdrajco.
Uciekać! Dwa duchy mnie piorą! Uciekać, znowu umarłem! Dupa! Dobra, ożywiam się i spieprzam stąd. A, Moryc, przytul mnie! Czekam.
Uff.
Dupa!
Co?
Znowu wpierdol. Tutaj sobie stoi.
O, hello.
Szczęśliwy. Zadowolony. Został tylko jeden.
A?
Nie, trzy! Chyba nie jest dobrze. Uff, dwa na raz poszły.
Oba padły. Maszerować, maszerować, maszerować.
Lecimy! Dobra. Lecimy! Okej. Nieźle, ale może być gorzej. Dobra, <laughs> jednak może być gorzej i jest jeszcze gorzej.
Od tyłu. Ktoś nas jeszcze tu strzela. Tam widzę.
Boże, lagi mnie złapały.
No mnie też. Ale graficznie.
Dzięki. Dobra, ruszajmy. Ten dragon ze strony.
Kolejny punkcik jest tam.
Co mnie tłucze? Co mnie tłucze?
<laughs> Są... Ale nieważne.
Co? <laughs> Co chciałeś powiedzieć?
Nie, ja nic nie chciałem.
Oczywiście.
Słuchaj, o co ci chodzi? Jesteś zindoktrynowany człowieku.
To ma sens.
Jak ci idzie?
Słabo, nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, co klika.
<laughs> Dobra.
Tam, tam, tam.
I ostatni w się tam.
Dum, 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 dum. Ej, granatów nie mam. Fu! Bierz te granaty.
Ratunku, harem, wróć się.
Gdzie jesteś?
Ratunku.
Moles, moles.
Dobra, dam radę.
Oh yeah. Boże, ich jest.
Jestem osaczony.
Same sznyle z tarczami. What the hell? Gięcie! Gięcie! Gięcie!
Nie wiem, czy tym inżynierem nie zainwestujesz w tą snajperkę jeszcze się tam.
Gięcie! Dobra. Oh yeah.
Będzie łatwiej.
Dobra, szybko muszę amunicję zebrać.
Dobra, wyrzuciło mi kolejny single. Aha, to teraz mamy... Dobra, czy już końcówka. Jak ja kocham Tessję.
Tak.
Spoiler.
Uciekać! Wiesz, jak już powiedziałeś, to na nic nie jest warte twoje spoiler. Dobra, jestem już na miejscu ewakuacji.
No to się nie ogląda multi, jak się nie gra o kampanii, kurde. No.
<laughs> Właśnie, do cholery. Wiesz, grałem w Call of Duty multi i nie było tam spoilerów.
<laughs> O, jaka szkoda.
Ty, patrz.
To jest niemożliwe.
Jak to się stało? Dragon zasrany.
Tak. Co tu wybucha? O, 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 odwal się pan?
Z cholerny Slytherin.
Odwal się pan? Nie, dzięki tym lagom trafiłem.
<laughs> Gratuluję.
Miałem taki, wiesz, jak to się nazywa? Slow mode.
A.
Bo taki... Ej!
Kurde! Uciekaj, co się tu dzieje?
Aaaa! <laughs> Co się dzieje?
Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Granaty wszędzie. Tarczy nie mam.
Powiem ci, co się dzieje. Przecena!
Gdzie są wszyscy? Gdzie oni? <laughs> Świetnie, oni tam biegają, a my dostajemy w pierdol.
Dobra.
Łasysta.
Nie ma tam nikogo.
Gej. Gej.
Clear shot.
Dobra.
A, już tu jest.
O, świetnie.
Overmin.
Dostań szybki. Jesteśmy prawie... Jeszcze 8 sekund!
Jest!
Jest, dobra, pełen ratunek.
Zwycięstwo!
Ledwo zdążyliśmy.
Uff.
Ta kwarianka padła, nie?
20 minut.
Miałem dosłownie sekundę, żeby ją uratować.
<laughs> 20 minut, równiutko.
Ale udało się. Powstrzymaj Banshee, zanim naładuje swoją moc. Uszkodź ją.
Zwyciężyliśmy. 27 tysięcy expa i 32 tysiące golda. I kolejny level.
I gotowość galaktyki właśnie wpadła w jednym z systemów, nie? Czy losowo jest chyba do wszystkich systemów? A no nie pamiętam. Dobra, fajnie było chyba, nie?
No.
Zabawiliśmy się trochę. Harem oczywiście padał jak mucha non stop.
<laughs> Hipokryta.
Jaki hipokryta. Człowiek...
Człowiek iluzja.
Może być.
Nie jestem hipokryta, jestem człowiek iluzja.
<laughs> Człowiek perkusja.
Humanity?
Humanity.
Jezu.
Dobra, w porządku.
No.
No to co? No dzięki za grę i
No i pstryk.
do zobaczenia kiedyś tam. Pstryk.